Następna stacja Łódź Warszawska.
Pociąg LKA ze stacji Sieradz do stacji Łódź Widzew. Planowy przyjazd o godzinie 11:56, wjedzie na tor pierwszy przy peronie pierwszym. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Pociąg LKA ze stacji Łódź Widzew do stacji Zgierz. Planowy przyjazd o godzinie 13:52, wjedzie na tor pierwszy przy peronie pierwszym. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Następna stacja Łódź Warszawska. Przypominamy o obowiązku posiadania ważnego biletu na przejazd. Przypominamy o obowiązku zakrywania ust i nosa podczas podróży pociągiem. Za brak osłoniętej twarzy grozi mandat karny. Stacja Łódź Warszawska.
W środku gdzieś
Znaczy nie, już po wszystkie po jedzenie.
Ale to trzeba, to musi.
Ale chyba nie mam tam nie na 90.
Dużo czasu jest.
Ale na 98% nie mam. Taka jestem zła. Nic. Zawsze biorę garść ze sobą. Ale teraz wyjątkowo raz z tego sytuacji. Szlak nie jasny.
Drzwi się zamykają. Jazda w dół. Piętro 0. Drzwi się otwierają. Drzwi się zamykają.
Pociąg LKA ze stacji Łódź Widzew do stacji Zgierz. Planowy przyjazd o godzinie 12:21, wjedzie na tor pierwszy przy peronie pierwszym. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Drzwi się zamykają. Jazda w górę. Piętro 1. Drzwi się otwierają. Drzwi się zamykają.
Następna stacja Łódź Warszawska. Stacja Łódź Warszawska. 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 Stacja Łódź Warszawska.